Prom odpłynął dzisiaj z Savony z godzinnym opóźnieniem, ale mi się nigdzie nie spieszy. Jest piękny dzień, a my płyniemy na Korsykę. Pływanie na promie jest fajne. Można zamówić sobie na przykład espresso wielkości naparstka. Początkowo zastanawiałem się, czy ktoś nie robi sobie ze mnie żartów, ale po pewnym czasie stwierdziłem, że przy drugim naparstku mógłbym poważnie przedawkować. A teraz już czas na małe staropolskie danie.
Słuchajcie, wczoraj w nocy wydarzyła się katastrofa. Zatonął prom. A ja wyskoczyłem za burtę. I nagle zaatakowała mnie wielka ośmiornica. A ja ją z piąchy, bamc i z kolana, łup, łup. Panie, świeć nad jej duszą. Potem pojawił się delfin. Wsiadłem mu na grzbiet i w ten sposób dopłynąłem do Korsyki. Tak, tak, drogie dzieci. Tak to się robi. Muszę wam powiedzieć, że jest tu całkiem fajnie. Woda jest elegancka. Ła, marzenie. Teraz spójrzcie w tamtą stronę. A tam widać Bastię. Miasto niewielkie, około pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, o połowę mniejsze od Koszalina, ale dosyć rozległe. Ale problem jest taki, że nie ma tam nic ciekawego. To jednak nie ma znaczenia. Pójdę tam z sandała, żeby dla was nakręcić mały filmik i pozwiedzać. Słuchajcie, łapka w górę, Korsyka na nią zasługuje. Także mam moją pełną rekomendację. Możecie przyjechać tutaj na dwa tygodnie, wziąć samochód ze sobą i zwiedzić tą w sumie niewielką wyspę. A jest tutaj naprawdę dużo ciekawych zaułków. Słuchajcie, żarty żartami, ale nagle podpływa do mnie ryba i patrzy na mnie, nie? Miała około pół metra długości, a ja patrzę na nią. No i tak się na siebie patrzyliśmy. I jeszcze trochę to byśmy ze sobą zaczęli rozmawiać. I wiecie co? Muszę stąd iść. Nie będę przecież gadał z rybami. Wystarczy nasypać sobie soli do oczu, włożyć język do solniczki i poczujecie się mniej więcej tak, jak nad Morzem Śródziemnym. My tu gadu gadu, ale trzeba iść na miasto i coś trochę pozwiedzać.
Spaliło mnie na raka na tej plaży. Coś czuję, że ten dzień leżenia na słońcu odpokutuje. Jestem... Jestem Indianinem. Och, jak mnie plecy pieką. O. A twarz normalnie jakby... O. No nie powiem, no ma to swój urok, nie? Ale... No bałagan jest straszny, nie? Bajzel. No mogliby się zatroszczyć jakoś o te budynki. Ale może to tak ma być. No tak, i dotarłem teraz nad stary port w Bastii. Na pewno tutaj zabytkowych budynków, ale większość z nich jest po prostu w tragicznym stanie. Ale jakoś to nikomu nie przeszkadza. No to nie jest jedyne miasto we Francji, gdzie jest taka masakra. Ale powiedzmy, że ma to też swój urok. Obejście Starego Miasta dookoła nie powinno zabrać zbyt wiele czasu. Nie jest ono zbyt rozległe, także myślę, że w przeciągu dwóch, trzech godzin na spokojnie się z tym uporam. A przy okazji pokażę wam, jak ta okolica wygląda. No a wiedzieliście, że Napoleon urodził się na Korsyce? Hmm, taka ciekawostka.
No właśnie o tym mówiłem. Pomnik Napoleona. No i na tym wypada zakończyć ten korsykański epizod, a dalsza trasa wiedzie do Włoch.